Cześć, to będzie mój mały update na temat 7 miesięcy już stosowania finasterydu w celu polepszenia jakości włosów. Powiem mniej więcej, jak ten środek stosowałem, co udało się osiągnąć, jakie są efekty uboczne, czy w ogóle są jakieś efekty uboczne. Czy jak się tak zastanawiam, to może zaczniemy w ogóle od efektów ubocznych, więc w zasadzie środek nie przyniósł mi żadnych efektów ubocznych, poza może jakimiś tam niezauważalnymi. Generalnie to ręka mi odpadła i nie mam prawego ramienia. I no. Ale coś za coś, coś za coś. Myślę, że włosy dobrej jakości są warte takiego poświęcenia, więc i tak jestem leworęczny, więc to w sumie nie ma żadnego <laughs> znaczenia. No a tak na poważnie to... Więc jeszcze raz update na temat stosowania finasterydu 7 miesięcy. Od listopada ubiegłego roku stosuję finasteryd 5 mg, tabletki dzielę na ćwiartki, wychodzi 1,25 dziennie. Gwoli ścisłości do tego stosuję, jestem na TRT, jak można sobie zobaczyć z moich poprzednich filmów, i lewotyroksynie, więc aha, i to nie jest, w ogóle nie zachęcam nikogo do stosowania jakichkolwiek środków, to jest materiał czysto informacyjny o moich wrażeniach, tym jak ja się na tym czuję, także nikogo nie zachęcam. Wasza decyzja, czy to potrzebujecie, czy nie potrzebujecie. Ok, więc o tym jak to stosuję już w zasadzie powiedziałem. Co do skutków ubocznych, no w zasadzie no nie mam tutaj nic do powiedzenia. Ja nic takiego nie zaobserwowałem. Tak jak powiedziałem, jednocześnie stosuję TRT, nie wiem jakby było, gdybym nie stosował. Nic nie mam w tej kwestii do powiedzenia. Dobra, teraz jeżeli chodzi o same efekty, to myślę, że pokażę kilka zdjęć dla porównania z początku stosowania i teraz po 7 miesiącach. Będzie 8 miesiąc teraz. Generalnie rzecz biorąc, jestem zadowolony. Jakbym miał bardzo, bardzo precyzyjnie opisać, to zauważyłem jakby ogólne polepszenie jakości włosów, to bym powiedział. W sensie wydają mi się troszeczkę grubsze i chyba nawet kolor jakby w niektórych miejscach na głowie wrócił. U mnie utrata włosów była raczej taka dosyć umiarkowana i nie miałem żadnych takich obszarów, w którym był całkowicie włosy utracił, chociaż oczywiście mogę jakby zauważyć ten najgorsze obszary, to największą utratę miałem tutaj na czubku głowy czy na gnieździe, jak zwał, tak zwał. Ale tak poza tym ta utrata u mnie była raczej taka rozsiana, nie wiem, czy to się tak fachowo nazywa. Raczej więc ogólna, powiedziałbym, utrata liczby włosów, jakości, bez żadnego jakiegoś takiego jednego wyraźnego punktu, na którym doszłoby do całkowitej utraty włosów. Ok, więc jakie są efekty? No efekty są takie, że na całości głowy zauważyłem poprawę jakości. Wydaje mi się, że trochę też liczby włosów. Kolor wydaje mi się, że się polepszył. <laughs> Ale to jest też jedna z właściwości, jeżeli tak można powiedzieć, łysienia androgenowego, że też zaczyna się tracić ten pigment, a później jak to się polepszy, to kolor może też powrócić. Żeby być kompletnie szczerym, jakby te miejsca, w których miałem najrzadsze włosy, no nadal są tymi miejscami, w których mam najrzadsze, czyli tak jak powiedziałem, na koronie włosy miałem, na koronie głowy miałem najmniej, no to obszar ten się poprawił, ale oczywiście no nadal jest tam na całej głowie najmniej. Jeżeli chodzi o tutaj linię włosów, to raczej nie wydaje mi się, żeby ona się poprawiła. Może gdzieś tam minimalnie widzę niektóre włosy tutaj wyrastające troszkę niżej niż ten koniec linii włosów, ale generalnie nic takiego <laughs> spektakularnego, więc wiem, że sporo osób liczy na to, że zaczynając jakiekolwiek kurację odzyska tą linię włosów, ale ja zawsze piszę, żeby na to nie liczyć, bo w większości osób raczej się to nie udaje, a jeżeli komuś się to uda, no to to jest taki wyjątek, można się tylko cieszyć. I raczej sam finasteryd tego nie zrobi. Jeżeli chodzi o mnie, to ja oczywiście nadal pozostaję na finasterydzie. To jest takie najlepsze, najbardziej sprawdzone moim zdaniem leczenie, które jest łatwo przede wszystkim utrzymać. Ta utrata włosów nie jest jakaś duża, może nie odzyskałem na razie tego, co, nie wiem, miałem 20 lat temu powiedzmy, ale nie jest to jakiś istotny problem teraz, więc nie zamierzam w najbliższej przyszłości dodawać czegokolwiek, jakiegoś następnego środka.
Chyba że nagle bym zaczął tracić włosy, ale raczej nie wydaje mi się, żeby to doszło. Myślałem trochę o dodaniu RU58841, tak przetestowaniu tego. Z takich względów, że na przykład to jest taka moja teoria jeszcze niesprawdzona, może ona kompletnie nie ma sensu, ale tak mi się wydaje, że jeżeli chodzi o antyandrogeny i stymulanty wzrostu, czy przede wszystkim minoksydyl z tych stymulantów wzrostu, to istotną rzeczą, jaką się trzeba zastanowić, jest to, jak ktoś myśli o zastosowaniu któregokolwiek z tych środków, no, że musi go generalnie stosować cały czas. Możliwość zastosowania, to, że ktoś się na to zdecyduje, trzeba to brać pod uwagę, no i wygoda stosowania, bo jeżeli ktoś przerwie, włosy po stymulancie wzrostu polecą bardzo drastycznie. Nawet dostałem kilka wiadomości, możecie sobie zobaczyć w komentarzach, ktoś stosował minoksydyl, przestał, włosy całkowicie wypadły, te, które urosły dzięki minoksydylowi. Więc moja teoria jest taka, że po minoksydylu mniej więcej wiemy, że to tak rzeczywiście się dzieje, że gdy odejmiemy ten środek po jakimś czasie stosowania, to te włosy wypadną. Natomiast moja teoria jest taka, że jeżeli byśmy, na przykład jeżeli bym dołożył teraz RU58841 do finasterydu, to po pierwsze, co bym dzięki temu osiągnął? Więc finasteryd nie usuwa całego DHT, to wiemy. Pozostaje resztka DHT, poza tym we włosach też tam w skórze głowy na te receptory oddziałuje też testosteron, więc nadal tutaj jakieś tam androgeny pozostają, więc zastosowanie takiego dodatkowego antyandrogenu dałoby ochronę przed tymi pozostałościami, poza tym przed samym też testosteronem. Więc no, to środowisko do wzrostu i poprawy jakości włosów mogło być jeszcze lepsze. I właśnie moja teoria jest taka, że nawet gdyby ktoś potencjalnie później przestał stosowanie tego RU i został tylko na finasterydzie, to prawdopodobnie ta utrata włosów, bo myślę, że doszłoby do pogorszenia jakości, ale ona nie byłaby tak drastyczna jak po minoksydylu. Bardziej bym tutaj się spodziewał czegoś takiego, że Po prostu takiego naturalnego, zbliżonego, naturalnego wypadania włosów, coś zbliżonego do naturalnego wypadania włosów, bo po prostu wracamy wtedy do tego środowiska bardziej androgennego na głowie i one po prostu by zaczęły tak sobie swoją prędkością naturalną, czy tam bliższą do naturalnej troszkę by się pogorszyły. Natomiast po zaprzestaniu stosowania minoksydylu, no to wiemy, jaka jest historia. Szybko się dosyć te włosy nowe traci. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Radek Słodkiewicz zrobił sobie przeszczep włosów, bo ostatnio gdzieś tam widziałem na jego Instagramie, nie wiem, jak tam u niego teraz efekty, ale zrobił. No zobaczymy, ciekawe jak Słodkiewicz będzie wyglądał we włosach, chociaż no nie wiem, jakoś mi się wydawało, że on to już zaakceptował, no ale jak widać on też jakoś w jakiś tam sposób się przejmuje tymi włosami. No a u niego przeszczep włosów, no, ze względu na to, co stosuje, stosował, oczywiście nie wiem, spekuluję, przez lata stosowania, przez lata startowania w kulturystyce, no to spowodowało, że raczej już nic poza przeszczepem by tutaj nie zadziałało. Floyd Mayweather walczy z Loganem Paulem. Floyd Mayweather też wygląda, jakby sobie zrobił przeszczep włosów. I to chyba nie tylko nawet, nie tylko na głowie, bo wcześniej tej brody takiej aż gęstej nie miał. Jest chyba nawet takie jedno zdjęcie na Instagramie, gdzie widać przynajmniej na głowie takie świeże jakby, no takie blizny świeże po przeszczepie. Logan chyba też miał jakieś problemy z utratą włosów, ale nieważne. W każdym razie no, YouTuber bije się z jednym z najlepszych bokserów wszechczasów, przynajmniej naszych ostatnich lat. Pound for pound. Dobra. Tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.